Tym razem czas na zadanie Most Cookies. Zaczynamy. Startujemy. Teraz tutaj jeszcze mamy serwer PY, czyli trzeba przypuszczać, że to jest kod źródłowy w Pythonie tego serwera, który sprawdza te nasze ciasteczka. No i tutaj w samym zadaniu jest napisane, że wystarczy tej własnego szyfrowania. Ciasteczka sesji Flaska czy Python Flaska powinny być dużo bardziej bezpieczne. Ok, no to może najpierw zobaczmy sobie, co na stronie. Na stronie mamy I love Snickerdoodle Cookies. Reset. Jak sobie damy Snickerdoodle, to nam wyświetli I love Snickerdoodle Cookies. Reset jeszcze raz. Jak damy hello, to pisze, że that doesn't appear to be a valid cookie, czyli prawdopodobnie nie ma tego w swoich zasobach. Ja stronkę trochę powiększę. W takim razie możemy sprawdzić teraz, co mamy w źródłach serwer.py. Ja sobie już tu pozwoliłem otworzyć to wcześniej, więc zobaczmy, co jest w źródle. I mamy tutaj, widzimy serwer.py, używamy rzeczywiście Pythonowego Flaska. Tutaj mamy cookie names, czyli nazwy ciasteczek, jakie są dozwolone, całą listę. Teraz dalej, co jest istotne, no tu jest cały routing, szukanie. Jeżeli tutaj jest nazwa, którą wpiszemy, się znajduje w tej liście ciasteczek, to wtedy jest OK, natomiast jeśli nie, to jest that doesn't appear to be valid cookie, czyli jest ten napis, że to ciasteczko nie jest poprawne. I teraz tutaj jest najciekawsza rzecz, to jest display, która nam mówi o tym, że mamy zmienną check, do której przypisywana jest zmienna sesyjna very auth. Zmienna sesyjna jest brana no właśnie z sesji, czyli z ciasteczka sesyjnego. I teraz jeżeli check równy admin, czyli jeżeli ta zmienna very auth jest równy admin, to tutaj, jak już widzimy, wyrenderuje się nam flaga.
Czyli ogólnie musielibyśmy mieć w sesji ciasteczko o wartości admin. Wracamy, patrzymy, otwieramy nasz debugger i mamy tutaj ciasteczko session, ciasteczko sesyjne, które wygląda w ten sposób. My go sobie tutaj skopiujemy. Skopiujemy i spróbujemy sobie go zdekodować. Jak widzimy teraz tutaj na ekranie, zdekodowałem to ciasteczko flaskowe za pomocą strony i to pokazało nam tutaj śmieci, jakieś śmieci. I teraz pytanie, czym są te śmieci? Te śmieci to jest po prostu sygnatura, która jakby świadczy o poprawności, integralności tego ciasteczka. Czyli tak jak mówiłem, nie wystarczy, że zakodujemy sobie, zmienimy sobie blank na admin i zakodujemy, tylko musimy jeszcze to ciasteczko podpisać kluczem, jakimś kluczem. Klucza tutaj nie znamy w tym przypadku, bo no nie jest on jawny, wiadomo. Więc co możemy zrobić? Możemy spróbować ten klucz zbrutforsować, zgadnąć. I do tego służy takie narzędzie jak Flask Unsign. Pozwala ono właśnie z ciastka na podstawie listy słów w słowniku pozwala nam zgadnąć właściwy klucz dla tego ciastka. No to przechodzimy teraz do konsoli Linuxowej i odpalamy sobie tego Flaska. Flask unsign. Flask unsign, dajemy parametr wordlist jako rockyou. Następnie dajemy parametr unsign cookie, czyli będziemy próbować go rozszyfrować. I tutaj wklejamy nasze ciastko. Nie wiem, czy... O, dobrze, mam go jeszcze w schowku, dobrze. Nasze ciastko wklejamy. I na końcu dajemy taki parametr, który teraz dokładnie nie wytłumaczę, co oznacza, ale no w tym przypadku akurat powoduje, że wszystko działa tak, jak należy. Czym jest rockyou TXT? Rockyou TXT jest plikiem, gdzie znajduje się, to jest taka, można powiedzieć, kultowa Kultowa baza najpopularniejszych haseł używanych gdzieś tam w internecie. I prawda jest taka, że jeżeli w CTF-ach gdzieś rzeczywiście mamy do złamania jakieś hasło, to najczęściej jest to tak zadanie zrobione, żeby właśnie użyć tego pliku rockyou. Więc odpalamy ten, więc tu używamy też tego pliku właśnie rockyou, odpalamy to i patrzymy, co się dzieje. W tym momencie widzimy, że zdekodował nam nasze ciastko do very auth blank i tutaj jest starting brute forcer with 8 threads, czyli zaczął nam brute force'ować na podstawie tej listy haseł, które dostarczyliśmy. Teraz chwilkę to potrwa. Musimy się uzbroić w cierpliwość. Tak naprawdę to nie jest to brute force atak, tylko jest to atak słownikowy, ponieważ sprawdzamy kombinacje dostępne w pliku, a nie wszystkie kombinacje liter i cyfr. A do tego, że jest to, wykorzystuję tutaj program Flask Unsign, oczywiście doszedłem, no cóż, googlując sporo na temat ciastek we Flasku i o ich bezpieczeństwie i w jaki sposób można się do nich dobrać. Także no, Google twoim przyjacielem. Bo teraz naszym celem jest to, żeby znaleźć ten klucz, który został użyty do zaszyfrowania tego ciastka, podpisania, po to, żeby użyć tego samego klucza do podpisania naszego ciastka, który będzie zawierał nie frazę very auth blank, tylko very auth admin. Ja ciągle nie tracę nadziei, że to uda się znaleźć. No kurczę, no wizualizacja jest tak jak na filmach, po prostu kupę jakichś cyferek lata i literek i no, prawdziwy hacking teraz uprawiamy. Z tego, co słyszę po wentylatorach, to program wyciska siódme poty z mojego starego, poczciwego i5 2500K. Cztery wątki, cztery rdzenie. Czego chcieć więcej? Bardzo bym się zdziwił, gdyby to nie zadziałało, bo wiadomo, że wcześniej rozwiązywałem to zadanie i zadziałało, więc dlaczego miało teraz nie zadziałać? Prawo Murphy'ego. O, i jak widać, mówiłem prawdę. Po tutaj tych, ile to? 4 miliony prób, tak? 4 miliony 745 ponad tysięcy prób. Udało się znaleźć klucz nasz podpisujący, który nazywa się Peanut Butter. Swoją drogą bardzo lubię masło orzechowe, więc to mi pasuje. Co teraz musimy zrobić? Teraz musimy stworzyć nasze ciastko z wartością zamiast blank będzie to wartość admin i podpisać go tymże kluczem. Także użyjemy tego samego narzędzia, które też pozwala właśnie takie ciastka tworzyć. No to jedziemy z koksem. Flask unsign. Tym razem tak, z opcją sign. Secret. Secret mamy peanut butter. Cookie, czyli tu już mamy w tym momencie dokładnie zawartość naszego ciastka. Jest to very out admin. I co mamy na wyjściu? Na wyjściu mamy takie ciastko, taki string. To już jest, wszystko jest zakodowane w Base64 ponownie, także zaryzykujemy, kopiujemy sobie to. Jak się nie pomyliłem, patrzę, czy nie pomyliłem admin i tutaj peanut butter, ok. Kopiujemy sobie ten string, następnie wracamy do naszego zadania. Do naszego zadania i wklejamy zamiast tego ciastka tutaj, wklejamy nasze ciastko, które stworzyliśmy. I tada! Nasza flaga nam się pojawiła, czyli udało nam się rozwiązać zadanie. Jaki z tego wniosek? Ciastka Flaska nie są aż tak bezpieczne, jakby się wydawało, pomimo że jest tam zastosowane podpisywanie, jednak możemy to złamać po jakimś dłuższym czasie oczekiwania. Dzięki i cześć. Do następnego zadania.